Mogę. Udało się. A tą koszulkę sobie chyba zostawię. Kolejna paczka, którą otwieramy w tym momencie. O, dwóch bramkarze. Spoko. Turecki. Tak? Dobrze. O, nawet nikt nie wstawił ceny teraz. Może by się pobawić ustalaniem ceny na tym zawodniku. Ale to zobaczymy. Czy mi się będzie opłacało oczywiście. <laughs> A ja już się ucieszyłem. Pack opening? No, jak najbardziej w porządku. Nie mogę narzekać w ogóle. Fajnie. O. O. SPD. O, czyli taki, czyli już się ta paczka zwróciła. Tutaj. Ojku. Super normalnie. Tutaj nic ciekawego, stroje beznadziejne. No, jeszcze typka mamy. Nie, no to jest QXL. Szybko sprzedać i jedziemy dalej. Nie ma czasu. No, już kilkanaście minut nagrywam. O, ale Rusków. Przepraszam. Rosjan. Ale Rosjan. Jejku. Co ja z nimi będę robił? <laughs> Tutaj, Kelo. Jejku. Ale paczka po byku. O. Fernandez. Uuu. Dobra. No swojego klubu wysyłam. Potem dostawię paczki zawodników, przepraszam. <laughs> Złoty zawodnik. Wow. W srebrnej paczce. Gdyby to był Messi. Było fajnie. Prawy obrońca to 68. Środkowy obrońca z tempem 69. A tam 200, 300, 400. <laughs> Napastnik jakiś. Spoko. Mam jednego duplikata. Równą cenę.
Kolejna paczuszka. Ojejku. <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę. Tempo 28 napastnika. To jest porażka. Gościu musi być kompletnie załamany, jak zobaczy swoją kartę. Wiecie. Jejku. A to? No to też porażka. <laughs> Napastnik jest najlepszy w tej paczce. Ale liga beznadziejna. Niestety. Bramkarz. Artysta rezerwowy. Tutaj to samo. O! O! Styl gry. Maestro. 1000. Ile? Ten strój ile kosztuje? 700. Jeszcze ten zobaczę. Kolejną paczuszkę za chwilę otwieram. Kolejna paczuszka. No, Augustyn. Jak widzę Polaka, to od razu chcę sprawdzić jego cenę. Jakaś taka. Może dwa skoszę za niego. A ten... <laughs> No jeszcze brązowy grajek. Ale brązowy. A to co to jest? Kiedyś ona kosztowała bardzo dużo, a teraz jakaś tak. Jejku, jejku, jejku. Dobra. Mam jedną kartę. 1700. Zostawię. Za dwa koła. Nie. O, może ktoś kupi. To jakoś mnie nie interesuje za bardzo. I tak zarobiony jestem.
Napastnik jakiś tam fajny. Kicie chyba. Nie doda. Z Legii. Ciekawe, ile będzie kosztował. Nie zajmuję się Ligą Polską. O, może zaczekujcie. Ten rozpada. Ten, dobra. To już niedużo zostało. Paczek do otwierania. Kot. Kolejna paczka do kolekcji. A w niej znajduje się jakiś prawy pomocnik, nawet fajny. 60, a liga chyba beznadziejna. No, Pledel. Macie nazwisko. Tutaj też. Chyba mnie jakiś. Teraz miejcie. 400. Kolejna paczuszka, a w niej nic ciekawego. <laughs> O, masakra. Ten nawet 1000 kosztuje. To mnie zaskoczyło. No i tak dużo. Lewy obrońca, 80 tempo. Żeby to było inne. Co tam jest tak rosyjskie wszystko mi wypada? Wow. Dziwne. Bardzo dziwne. Zastanawiające można by rzec. Ojku. Tutaj jakieś... Wiedziałem, że on tyle będzie kosztował. Jakoś przeczucie. Tutaj, o. Nie każdy wie, ale brązowi zawodnicy są najdrożsi z tempem, z overallem 40 niżej. Każdy chce sobie obniżyć overall składu, prawda? No wiadomo, dlaczego są tacy drodzy.
63 tempo gostek. Odpada. Ten typek odpada. A chociaż dwa koła, to nieźle. Jup. Dobra. Kolejna paczuszka. Nowy pomocnik <laughs> rosyjski. No jakby mogło być inaczej. Jakieś mam teraz szczęście. Tej narodowości. Wow, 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 4000. Nieźle. Ale wolałbym kilka zero więcej. <laughs> Dobra, jeszcze kilka paczek. Dobra, czy może jeszcze otworzę? O, ci to są fajni zawodnicy. Fajnie się nimi gra. No. 2000 profitu ponad. Ten Szwajcar to jest lipa. Ten Hiszpan też lipa. Zobaczę. Co przyniesie nam przedostatnia paczka? 3000 monet. <laughs> W sumie nie mam co narzekać, większość paczek się zwróciła. Ostatnia paczuszka. Mogłem otworzyć jeszcze paczki za 70 tysięcy, ale brązowe. Tutaj nic, tutaj również. Tutaj też nic. Tutaj no. No, nieźle. Jeszcze trener holenderski.
To by było na tyle. Nie wiem, czy ten pack opening można uznać za ciekawy, ale ten lewy obrońca holenderski jest naprawdę super. Więc dzięki za oglądanie tego materiału. Zapraszam do subskrybowania. Dzięki.